Naszym gościem jest burmistrz Lidzbarka Warmińskiego Jacek Wiśniowski. Panie burmistrzu, Lidzbark Warmiński to jest jedna z historycznych stolic Warmii. Czy w tej sytuacji czujecie się na siłach, by podjąć ten temat pod nazwą ten piękny szlak turystyczny, szlak Świętej Warmii, jako jeden z centralnych punktów?
Tak, oczywiście my czujemy ten obowiązek bycia tym liderem w wielu wydarzeniach, ale też i pielęgnować historię, która jest dla Warmii bardzo istotna. Z jednej strony czujemy prestiż, ale z drugiej strony bardzo dużą odpowiedzialność. I myślę, że biorąc pod uwagę to, co się dzieje w Lidzbarku Warmińskim, możemy powiedzieć, że na dzień dzisiejszy sprostaliśmy oczekiwaniom i staramy się promować i też szlak Świętej Warmii, ale też i Warmię jako krainę, która naprawdę bardzo przynosi dużo możliwości rozwojowych dla biznesu i o tym właśnie dzisiaj rozmawiamy na forum, pierwszym forum.
Panie burmistrzu, Lidzbark Warmiński, podwójna nazwa. Czy jest szansa na trzeci człon tej nazwy, Zdrój?
Tak, oczywiście jednym z kierunków rozwoju gospodarczego naszego jest uzdrowisko. Oczywiście powiązane z następnymi kierunkami, czyli turystyką i sportem. Wszystkie te elementy ze sobą są bardzo mocno spójne. Na dzień dzisiejszy pawilon zdrowia został otwarty z przepiękną grotą solną, ale też i tężnia wcześniej została oddana i buduje się zakład przyrodoleczniczy i zaraz za niedługo będzie w komplecie tworzył szpital uzdrowiskowy. Mam nadzieję, że sprzedaż też będą realizowane działki, które są pomiędzy promenadami, wybudowanymi promenadami, a także nieopodal parku uzdrowiskowego. To wszystko daje nam możliwości składania wniosków o status już uzdrowiska, czyli Lidzbark Warmiński Zdrój. Mam nadzieję, że w niedługim czasie już to nastąpi.
Mówi pan o kolejnych obiektach, tężnie, szpital, ale brakuje mi tu jeszcze jednego, no bo przy tężniach, przy szpitalu powinien być miejsce, gdzie turysta, gdzie nie turysta, tylko osoba lecząca się będzie miała gdzie zamieszkać.
Tak, oczywiście te tereny też staramy się uzupełniać, dlatego też przygotowane są tereny inwestycyjne pod biznes prywatny, już uzbrojone tereny, które mam nadzieję, że za niedługo zakwitną i wybuduje tam nie jeden przedsiębiorca hotele, motele, spa, te elementy, które będą uzupełniające do zakładów przyrodoleczniczych czy też szpitali uzdrowiskowych. Oczywiście nieopodal mamy hotel Krasicki, ale także mamy termy warmińskie.
I hotel Górecki, który jest nieopodal stref uzdrowiskowych. Te elementy tworzą naprawdę bardzo spójne działanie rozwojowe naszego miasta, gospodarcze, które daje możliwość przybycia tutaj do naszego miasta Lidzbark Warmiński, ale też przekazania dla turysty, zdrowotnego turysty, możliwość bycia w tym miejscu przez co najmniej tydzień czasu albo i dłużej. Tereny też przygotowane są pod budownictwo jednorodzinne i wielorodzinne i to też daje nam duży potencjał rozwojowy stref uzdrowiskowych, ale nie zapominamy o mikro, małym i średnim przedsiębiorstwach i tutaj też tereny inwestycyjne są nadal przygotowywane, a już 40 hektarów możliwych do skonsumowania przez inwestorów. To wszystkie elementy tworzą spójną całość, dając możliwości rozwoju gospodarczego nie tylko Lidzbarka Warmińskiego, ale i też całego regionu, całego powiatu lidzbarskiego i też powiem całej Warmii.
Co by nie mówić, nacisk kładziemy na piękny zamek w Lidzbarku, na strefę sanatoryjną, ale zapominamy o tym, że w Lidzbarku w najbliższej jego okolicy są dwa piękne jeziora. To jest jezioro Kłębowo i drugie na wyjeździe na Górowo Iławeckie.
Tak, oczywiście, te drugie właśnie kąpielisko nad Jeziorem Wielochowskim jest kąpieliskiem miejskim i tam w lato dojeżdżają nasze elektryczne autobusy, komunikacja publiczna bezpłatna, którą możemy dojechać i wrócić stamtąd. Więc zapraszamy serdecznie, ponieważ nie tylko w niepogodę można na termach warmińskich wykąpać się, pobawić się w wodzie, ale też i można na kąpielisku otwartym przy pomocy właśnie komunikacji miejskiej, a jeżeli nie miejskiej komunikacji, to jest wypożyczalnia rowerów zwykłych, elektrycznych. Można ścieżką Green Velo dojechać do kąpieliska, które jest 3 km, 2,5 km od centrum miasta, ale też można pojechać najpierw na uzdrowisko, poinhalować się i później przejechać rowerem ścieżką Green Velo aż na plażę Wielochowską. To wszystko daje naprawdę bardzo duże atrakcje, a w centrum miasta mamy już teraz 3 bulwary wzdłuż rzeki Łyny, gdzie można pospacerować i pójść, doświadczyć w Zamku Biskupów Warmińskich przepiękną historię, a w oranżerii Ignacego Krasickiego poczytać książki, a także wysłuchać przepięknych koncertów, które tam są i wystawa, która też w jednym ze skrzydeł Oranżerii Kultury Ignacego Krasickiego ma miejsce.
Proszę Państwa, możemy w związku z tym chyba zaproponować turystom odwiedziny Lidzbarka nie tylko na jeden dzień, ale na trochę dłużej, choćby po to, żeby zobaczyć piękny zamek, ale także skorzystać z pięknej oferty wodnej. Dziękuję bardzo.